Jedziemy.
Nie, po środku będzie lepiej, no.
Lepiej? A tu nie lepiej?
Nie.
Dobra.
Ręki były dawić.
Dobrze jest? O Boże.
Może?
O nie, Boże, stróżu mój. Jednak zdecydowałem się dzisiaj przyjść, czwartek, Boże Ciało, przeżyć dawkę adrenaliny. Tutaj widok na most Tczewski. Tu będą koncerty. A tutaj najlepsza atrakcja. Oj, zaczynamy. Tu się z wami przywitam, witam. To nie była dobra decyzja dzisiaj, no ale coś trzeba dzisiaj zrobić, nie? Przeżyć dawkę adrenaliny, a tego tutaj raczej chyba nie było rok temu. Nie wiem. Co pokazuje wam inną perspektywę niż mnie. A ludzie szukają atrakcji w Energylandii, nie? A ja nie. No i 360 stopni. Fajnie. O kurde. Jest okej. Jest faza? O Boże. O ja. O.
Ale faza. O, i teraz jest ten moment. Witam, witam. O kurde. O, i to jest to. Nie wiem, czy widać jest most. O Boże. O! Tak wygląda. A teraz czas na nocną przejażdżkę, jak będzie ciemno, ale to w sobotę prawdopodobnie, nie? Także do zobaczenia w sobotę.